Zostałem poproszony o udzielenie na tym forum odpowiedzi na doniosłe praktycznie i często pojawiające się pytanie, kto to jest radca prawny? Kim jest radca prawny, a kim adwokat, a kim prawnik? Czym różnią się od siebie radca prawny, adwokat, prawnik? W potocznym rozumieniu między tymi pojęciami stawia się znak równości. Jednak jak się okazuje, takie podejście jest całkowicie nieuprawnione. Dlaczego? Otóż prawnikiem ma prawo tytułować się każda osoba, która ukończyła wyższe studia prawnicze. Natomiast radcą prawnym czy adwokatem może zostać osoba, która nie dość, że ukończyła studia prawnicze, wyższe studia prawnicze, to jeszcze czyni zadość całemu szeregowi wymogów odnoszących się do sfery kwalifikacji merytorycznych, jak i do sfery kwalifikacji moralno-etycznych. Patrząc na rzecz w kategoriach logiki semantycznej, można powiedzieć, że między zakresami nazw prawnik, a adwokat czy radca prawny zachodzi relacja zawierania się, inkluzji, a konkretnie nadrzędności. Jest bowiem tak, że każdy radca prawny czy adwokat jest prawnikiem, ale nie jest na odwrót, to znaczy nie każdy prawnik jest radcą prawnym czy adwokatem. Co zatem odróżnia radcę prawnego i adwokata od prawnika, to jest od absolwenta wyższych studiów prawniczych? Po pierwsze, posiadane kwalifikacje i przebyte szkolenia. Tak jak już powiedziałem, radcą prawnym i adwokatem może zostać osoba, która ukończyła wyższe studia prawnicze, ale ponadto ta osoba musi złożyć z wynikiem pozytywnym egzamin naborowy na aplikację odpowiednio radcowską czy adwokacką. Następnie ukończyć owo szkolenie aplikacyjne z wynikiem pozytywnym. To szkolenie aplikacyjne trwa w obecnym stanie prawnym 3 lata i obejmuje zajęcia teoretyczne i praktyczne, a także kolokwia zaliczeniowe z poszczególnych bloków tematycznych. Następnie musi złożyć z wynikiem pozytywnym egzamin państwowy, odpowiednio radcowski czy adwokacki, który trwa 3 dni i obejmuje 4 części tematyczne. I wreszcie musi uzyskać wpis na listę odpowiednio radców prawnych czy adwokatów. Ten wpis jest warunkowany Oprócz spełnienia, czy spełnieniem oprócz tych wymogów o charakterze merytorycznym, także spełnieniem przesłanek o charakterze moralno-etycznym. Mianowicie osoba ubiegająca się o wpis na listę radców prawnych czy adwokatów musi korzystać z pełni praw publicznych i cechować się nieskazitelnym charakterem, a jej dotychczasowe postępowanie musi dawać rękojmię, musi wskazywać, że daje rękojmię taki kandydat należytego wykonywania zawodu radcy prawnego czy adwokata. Po drugie, adwokaci i radcowie prawni przynależą obowiązkowo do samorządów zawodowych. Zawód adwokata i radcy prawnego to bowiem zawody zaufania publicznego, a zgodnie z artykułem 17 Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej takie zawody są zorganizowane czy posiadają samorządy zawodowe. Ta przynależność do samorządu zawodowego jest obowiązkowa i powstaje z chwilą uzyskania wpisu na listę odpowiednio radców prawnych czy adwokatów. Te samorządy zawodowe z kolei mają obowiązek sprawować pieczę nad należytym wykonywaniem przez osoby obowiązkowo zrzeszone w tychże samorządach zawodów dla dobra interesu publicznego i dla jego ochrony. Samorządy zawodowe zatem baczą, aby ich członkami zostały osoby dające rękojmię należytego wykonywania tego zawodu i czyniące zadość całemu szeregowi wymogów odnoszących się do kwalifikacji merytorycznych, jak i moralno-etycznych. Wreszcie adwokaci i radcowie prawni, w przeciwieństwie do prawników, mają obowiązek zachowania tajemnicy zawodowej. Tą tajemnicą jest objęte wszystko, o czym radca prawny czy adwokat dowiedział się w związku z udzielaniem pomocy prawnej. Co istotne, co do zasady, radca prawny i adwokat nie mogą być zwolnieni z obowiązku zachowania tej tajemnicy. Jeżeli radca prawny czy adwokat miałby być w postępowaniu karnym przesłuchany co do okoliczności objętych tajemnicą zawodową, ma on obowiązek odmówić składania zeznań w tym zakresie, czyli co do okoliczności objętych tajemnicą zawodową. W postępowaniu zaś cywilnym, gdyby miał być słuchany jako świadek co do okoliczności objętych tajemnicą zawodową, ma obowiązek odmówić odpowiedzi na wszystkie pytania, które dotyczyłyby sfery objętej tajemnicą zawodową.
Należy zatem patrzeć, czy osoba, z której usług korzystamy, ma obowiązek zachowania tajemnicy zawodowej. Leży to w dobrze rozumianym interesie klienta, bo tylko obowiązek zachowania tajemnicy zawodowej chroni klienta przed tym, iż prawnik, który udziela mu pomocy prawnej, nie będzie mógł być skutecznie przesłuchany na okoliczności objęte tą tajemnicą. Po czwarte, radców prawnych i adwokatów odróżnia od prawników także obowiązek przestrzegania zasad etyki zawodowej. Te zasady etyki obejmują cały szereg pewnych reguł postępowania, których przestrzegać muszą radcowie prawni i adwokaci. Wśród tych reguł do najważniejszych należy zaliczyć właśnie obowiązek przestrzegania tajemnicy zawodowej, ale również obowiązek unikania konfliktu interesów, czy obowiązek lojalności wobec klienta i kierowania się jego dobrem, czy też rzetelnego i uczciwego wykonywania czynności zawodowych. Obowiązek unikania konfliktu interesów, czy nakaz unikania konfliktu interesów winien prowadzić do sytuacji, w której adwokat czy radca prawny wyłącza się od prowadzenia sprawy w sytuacji, gdy na przykład drugiej stronie udzielił już wcześniej kiedykolwiek pomocy prawnej. Nie zdarzy się zatem taka sytuacja, nie ma prawa zdarzyć się taka sytuacja, że adwokat czy radca prawny obsługuje prawnie, udziela pomocy prawnej jednej stronie, a następnie udziela pomocy drugiej. Często zaś słyszę, że sytuacje takie zdarzają się w sytuacji, kiedy osoby korzystają z pomocy osób nie będących radcami prawnymi lub adwokatami. Takie osoby najpierw udzielają pomocy prawnej czy świadczą jakieś usługi, na przykład windykacyjne, na rzecz osoby, na rzecz określonego klienta, a następnie na rzecz jego przeciwnika. Po piąte, adwokata czy radcę prawnego odróżnia od prawnika także możliwość występowania przed sądem. Wykonywanie zawodu radcy prawnego czy adwokata polega wszakże na świadczeniu pomocy prawnej. To świadczenie pomocy prawnej może obejmować udzielanie porad prawnych, konsultacji prawnych, sporządzanie opinii prawnych, czy też sporządzanie projektów aktów prawnych, ale może obejmować również reprezentowanie przed sądami. I tu występuje bardzo istotna różnica odróżniająca radców prawnych i adwokatów od prawników, czyli od absolwentów wyższych studiów prawniczych. Mianowicie tylko bowiem radca prawny i adwokat mogą być obrońcami oskarżonego w postępowaniu karnym czy w postępowaniu karno-skarbowym. Wynika to expressis verbis z artykułów 82 Kodeksu Postępowania Karnego i artykułu 113 Kodeksu Karnego Skarbowego w związku z artykułem 82 Kodeksu Postępowania Karnego.
Również wyłącznie radca prawny, adwokat oraz radca Prokuratorii Generalnej Rzeczypospolitej Polskiej mogą być pełnomocnikami innych stron w procesie karnym aniżeli oskarżony. Nieco liberalniej ta sytuacja wygląda w postępowaniu cywilnym, natomiast na pewnych etapach tego postępowania również okazuje się, że przed sądem mogą reprezentować danego klienta wyłącznie adwokaci czy radcowie prawni. Tak rzecz się ma na przykład w postępowaniu wywołanym wniesieniem skargi kasacyjnej. Po szóste, adwokata i radcę prawnego od prawnika odróżnia także i to, że radca prawny i adwokat posiadają obowiązkowe ubezpieczenie odpowiedzialności cywilnej. W przypadku radców prawnych ta suma obowiązkowego ubezpieczenia odpowiedzialności cywilnej opiewa na kwotę ponad 1,5 miliona złotych. Więc innymi słowy jest zabezpieczenie w sytuacji, gdyby radca prawny czy adwokat wyrządził nienależytym wykonywaniem swoich obowiązków szkodę, jest zabezpieczenie dla klienta, że będą środki na pokrycie tej szkody. W sytuacji, gdy nasze interesy miałby reprezentować prawnik nie będący zobowiązany do zawarcia takiej umowy obowiązkowego ubezpieczenia, mogłoby się okazać, że nie byłoby z czego pokryć czy naprawić takiej szkody. I wreszcie po siódme, radcę prawnego i adwokata odróżnia od prawnika również i to, że radcowie prawni i adwokaci podlegają odpowiedzialności dyscyplinarnej, a wśród kar dyscyplinarnych występuje również pozbawienie prawa do wykonywania zawodu. Podlegają odpowiedzialności dyscyplinarnej za nienależyte wykonywanie zawodu i za naruszenie zasad etyki zawodowej. Zwracajmy zatem uwagę na to, czy korzystamy z usług radcy prawnego, adwokata, czy też osoby nie będącej radcą prawnym czy adwokatem. Jest to niezwykle istotne z tych względów, o których wspomniałem. Może się bowiem okazać, że nasz prawnik nie ma obowiązku zachowania tajemnicy zawodowej, nie ma obowiązku unikania konfliktu interesów i może jednocześnie reprezentować nas i drugą stronę. Może się okazać, że nie podlega odpowiedzialności dyscyplinarnej i może się wreszcie okazać, że nie ma obowiązku podlegania żadnym ubezpieczeniom, nie ma obowiązku zawarcia umowy ubezpieczenia własnej odpowiedzialności cywilnej.
Może się wreszcie okazać, że nie ma prawa nas reprezentować przed sądem i zamiast zasiadać w ławach sądowych obok nas i bronić naszego interesu, będzie musiał siąść w ławie dla publiczności albo w ogóle nie będzie mógł wejść na salę rozpraw w sytuacji na przykład, gdy dojdzie do wyłączenia jawności.